Minęło już kilka tygodni, odkąd mam okazję korzystać z Huawei Mate 20X 5G, czyli pierwszego smartfona obsługującego łączność 5G, który jest oficjalnie dostępny w Polsce. I na początku ten sprzęt wydawał mi się naprawdę świetny, ale po tych kilku tygodniach zauważyłem kilka jego wad, które są dla mnie dyskwalifikujące. Jednak na początek powiedzmy o tym, co dobre. Pod względem specyfikacji Huawei Mate 20X 5G błyszczy. Mamy tutaj procesor Kirin 980, najlepszy od Huawei'a. Mamy 8 GB RAMu, mamy 256 GB pamięci wewnętrznej. Mamy wyświetlacz AMOLED, który jest odpowiednio szczegółowy. To jest naprawdę kozak. Ma też fajne aparaty, które znamy z innych Huawei'ów z serii Mate. Generalnie patrząc na ten smartfon na specyfikacji w katalogu, no to można pomyśleć, że to jest prawdziwy kozak i poniekąd jest, zwłaszcza jeżeli lubimy grać, bo mamy tutaj ogromny ekran 7,2 cala, jak już mówiłem, to jest ładny ekran. Mamy tutaj bardzo szybkie, naprawdę szybkie podzespoły, najlepsze jakie się da tylko mieć w smartfonie Huawei'a. To jest smartfon stworzony do gier, to jest smartfon stworzony do multimediów, wszystko na nim wygląda pięknie, aż chce się używać. Ale życie to nie tylko nauka, a smartfon to nie tylko specyfikacja. Dlatego w gruncie rzeczy ja tego smartfona nie lubię, bo powiedziałem przed chwilą, że mamy tutaj wyświetlacz 7,2 cala. Bardzo duży, ogromny, za duży. Tego nie da się używać. Jeszcze zobaczcie, w jakim momencie życia dostałem ten smartfon na testy. Ja przez długi czas ta ręka mi nie działała. Ja byłem zmuszony używać tego smartfonu jedną ręką i wtedy przekonałem się, że to jest po prostu niemożliwe. Nie da się tego smartfona używać przy użyciu jednej dłoni. Ten palec sięga mniej więcej nigdzie. To jest ten stopień, w którym mogę coś robić. Trzymam, muszę sobie przekładać ten smartfon, żeby sięgnąć przycisku, ikonki i tak dalej. Ten smartfon jest bardzo duży, więc jeżeli zdarzy się tak, że będziecie jechać metrem, tramwajem, trzymacie się jedną ręką i chcecie go sobie po prostu używać, to ta sztuka raczej się nie uda, chyba że tylko chcecie przewijać coś i to w bardzo ograniczonym stopniu. To jest smartfon stworzony do używania dwoma rękami, dwoma dłońmi. To jest, no, jakby nie patrzeć, trochę bardziej konsola do gier niż smartfon, bo kiedy byłem rok temu na premierze smartfonów z serii Mate 20 i tam pierwszy raz pokazano Mate 20X w wersji bez 5G, no to wtedy porównywano ten sprzęt do konsoli Nintendo Switch. I moim zdaniem to jest właśnie taki smartfon do gier, smartfono tablet, ale na pewno nie smartfon do codziennego użytkowania, czyli taki, którego potrzebuję ja i zdecydowana większość z Was. Bardzo ważną cechą tego smartfonu jest to, że mamy tutaj wszystkie możliwe standardy łączności, jakieś Wi-Fi, Bluetooth, LTE i tak dalej.
A nawet więcej, bo mamy tutaj łączność 5G. Łączność, która tak naprawdę nie jest jeszcze nigdzie dostępna. Łączność, która będzie dostępna może za rok, może za dwa, może za trzy. Tak naprawdę nie wiemy kiedy, ale Huawei Mate 20X faktycznie ją obsługuje i my już to sprawdziliśmy, bo T-Mobile pozwoliło nam skorzystać z testowej sieci 5G i tam faktycznie już uzyskiwaliśmy transfery kilkaset megabitów na sekundę. I to tylko przez to, że to była sieć podłączona do światłowodu o przepustowości 1 gigabit na sekundę. A jeżeli korzystać z takiej zwykłej sieci 5G, to tam można jeszcze 1,3, 1,6 gigabita na sekundę. Te wyniki są niesamowite. Więc tak, ten smartfon obsługuje 5G i nic z tego nie wynika, bo wy tej sieci 5G jeszcze przez długi czas nie zobaczycie, bo raczej nie jesteście pracownikami T-Mobile'a, Orange, Plusa i tak dalej, nie testujecie tej sieci, więc w Polsce ta sieć 5G jest dla nikogo tak naprawdę. Powiem więcej, ta sieć 5G może sprawiać problemy. Niemowlę sąsiadów wyje non-stop, wszyscy się kłócą, zestresowani, ja nie mogę myśleć, bo mi zgniata mózg nawet nocą. Gniazdka piszczą, psy szczekają, ja mam się gdzie wyprowadzić, ale co z resztą podłączoną do ekranów? Bo jako że modem 5G to jest rzecz nowa, która zajmuje miejsce, bo jak coś jest nowe, to jest duże, zajmuje miejsce, nie można tego zintegrować w procesorze, tak jak modemu LTE w większości smartfonów. Więc trzeba było to miejsce znaleźć. I z tego powodu Huawei zamontował tutaj mniejszy akumulator, bo Huawei Mate 20X, ten standardowy, miał akumulator 5000 mAh, a tutaj zastosowano ogniwa 4200 mAh właśnie po to, żeby zmieścić modem 5G. No i powiecie teraz, że przecież 4200 mAh, no to i tak duża bateria na cały dzień starczy bez problemu. No tak, jeżeli używamy Samsunga Galaxy S10 albo Huawei'a P30 Pro, no to wtedy ten akumulator się wydaje ogromny. Ale tutaj, jeżeli mamy ekran 7,2 cala, jeżeli mamy mocarne podzespoły, jeżeli mamy ten modem 5G, który zużywa dużo energii, ale na szczęście go zbyt często nie będziecie używać, no to nagle się okazuje, że te 4200 mAh to jest znacznie za mało, że tutaj te 5000 mAh było potrzebne. I mi ten smartfon nie wystarczał na cały dzień. On się rozładowywał w trakcie, więc komfort użytkowania był taki sobie. Oczywiście Huawei mówi, że mamy tutaj przecież technologię Huawei Supercharge i możesz sobie naładować taki smartfon od 0 do 70% w zaledwie 30 minut. No okej, tylko to jest Taka nagroda pocieszenia to jest słabe, bo ja po prostu chcę mieć smartfon, którego nie będę musiał ładować w środku dnia, który będę mógł naładować dopiero po przyjściu do domu, po studiach, po szkole, po pracy. Tak po prostu. I tak naprawdę to by było na tyle, bo ja nie wiem, dla kogo jest ten smartfon. Ja tego nie rozumiem, bo ten duży ekran, te mocarne podzespoły, no sprawiają, że to jest jednak smartfon do gier, tak się wydaje, no bo zresztą tak Huawei mówił rok temu. Ale w smartfonie do gier powinny być duże ogniwa, żeby dało się długo grać, a tutaj te ogniwa zostały ograniczone przez obecność modemu 5G. Sam modem 5G jest potrzebny absolutnie dla nikogo i nie będziemy w stanie wykorzystać jego możliwości jeszcze przez długi czas. Więc generalnie ten Huawei Mate 20X 5G to jest świetny zabieg marketingowy. To jest reklama Huawei'a, która pokazuje, że my mamy pierwszy smartfon z 5G, inni nie mają, my robimy najlepsze 5G. I jeżeli o to chodzi, no to Huawei Mate 20X 5G jak najbardziej spełnia swoje zadanie, ale niestety nawet w najmniejszym stopniu nie sprawia to, że jest to produkt godny polecenia, bo ja na ten smartfon tak po prostu nie wydałbym 4399 zł, no chyba żebym stale jeździł do krajów, w których 5G jest już dostępne, bo kilka takich miejsc na świecie oczywiście jest. I to było wszystko, a teraz prośba do Was. Wy napiszcie, co sądzicie na temat Huawei'a Mate 20X 5G. Ma sens, czy nie ma sensu? Ja mam rację, czy nie mam racji? Poza tym standardowo, film się podobał, łapka w górę. Film się nie podobał, nie no, podobał się, podobał się. A poza tym subskrypcja, dzwoneczek, reszta tego chłamu syfu każą mi to mówić. Naprawdę. I widzimy się niebawem. Cześć.